Chatka pachnąca miętą. Górskie zioła dla zdrowia i urody. Wyzłocone słońcem szczyty już różowo w górze płoną. Wszystko srebrzy się dokoła pod perlistą, bujną rosą. Świerki, trawy, mchy, zioła balsamiczny zapach niosą. Adam Asnyk, Ranek w górach. Choć mróz w górach jeszcze rządzi, to i słońce oddziałuje na cały roślinny świat. Wokół chatki gdzieniegdzie przedzierają się na świat uparte główki stokrotki czy zielone listki babki. Góry otaczają mnie wokół, zaglądają do okien chatki, cieszą oczy falistymi liniami, płynąc w dal naszej doliny. Dzięki wędrówkom w Beskidzie Sądeckim i Niskim doświadczam kontaktu z ziołami rosnącymi w trudniejszych warunkach. Wiadomo, górski klimat. Uwielbiam je za to, że tak dzielnie trzymają się życia. Niestraszny im śnieg, huragan czy zamieć. W czasie mych górskich spacerów w różnych porach roku zwracałam uwagę na podobieństwa, ale i odmienności wśród roślin porastających tereny górskie w stosunku do flory nizin. Zioła w górach. Czy są to te same gatunki, jakie rosną na terenach nizinnych? Oczywiście jest wiele podobnych, ale jedno jest pewne, muszą być odporne na trudne warunki i długą zimę. Chatka stoi w Beskidzie, gdzie panuje istna kraina śniegu, jak Narnia. Tutaj trwają tylko silne rośliny. Wiadomo też, że im wyżej, tym mniej wrażliwych gatunków. Chociaż to nie znaczy, że na przykład w Tatrach zioła nie rosną. Dziś w wyobraźni powędrujemy górskimi szlakami, aby poznać kilka ważnych roślin zielnych, przydatnych dla zdrowia i urody. Oczywiście nie wszystkie cenne rośliny da się zobaczyć w Beskidzie. Na przykład szarotka alpejska, Leontopodium alpinum, roślina rzadka, chroniona, w Polsce obecna jest głównie w Tatrach. Szczęśliwcy czasami mogą dojrzeć ją na szlaku, ale muszą wspiąć się wyżej, co najmniej na 1800 metrów nad poziomem morza. Szarotka porasta słoneczne stoki, półki skalne. Możecie ją też zaobserwować na górskich polanach. Uważa się ją za symbol Tatr. Przynosi szczęście, będąc żywą metaforą górskiej dzikości i piękna. Wedle Szymona Syreńskiego, dawnego zielarza, szarotki na szyi noszone jednają miłość ludzką. Co ciekawe, jak podaje profesor Łukasz Łuczaj, górale w Zakopanem święcą szarotkę na Boże Ciało. W chatce nie zapominamy o tej uroczej roślinie. Ma swój kącik i szydełkowy wizerunek.
Zobaczcie, jak wygląda w naturze, skryta za skałą, patrząc żółtymi guziczkami oczu na świat. Śnieżny kwiat lub srebrna gwiazda to inne nazwy oddające trafnie urok szarotki. Wyobraźcie sobie, że oprócz piękna oferuje znacznie więcej. Posiada mało znane, ale unikatowe właściwości kosmetyczne. Obecność kwasu leontopodowego oraz chlorogenowego odpowiada za jej działanie antyoksydacyjne. Ponadto roślina zawiera m.in. flawonoidy, taniny, terpeny, kwasy fenolowe oraz kwas linolowy i linolenowy. Dzięki temu szarotka stanowi wartościowy składnik kosmetyków anti-age i anti-pollution, przeznaczonych do cery dojrzałej, wrażliwej, ale też trądzikowej. Ekstrakt z szarotki alpejskiej ma także istotne działanie ochronne przed szkodliwym działaniem promieniowania UV. Pamiętajmy jednak, że szarotka to roślina ściśle chroniona. Aby skorzystać z jej własności, należy nabyć jej ekstrakt lub suszone ziele z ekologicznych upraw. Sprawdzałam, są dostępne online. Istnieje też inna opcja. Postanowiłam zakupić w tym roku sadzonki szarotki do mego chatkowego herbarium. Zobaczymy, czy będzie chciała rosnąć. Tymczasem zapraszam do zielonego gabinetu na regenerujące serum z szarotką alpejską. W szklanym słoiczku mieszam łyżkę oleju arganowego, nawilża i regeneruje, i jedną łyżkę oleju marula, bogaty w witaminy C i antyoksydanty, i dodaję około 10 kropli ekstraktu z szarotki alpejskiej. A na koniec wciskam dwie kapsułki witaminy E, działającej przeciwstarzeniowo. Zamykam słoiczek i dobrze potrząsam, by dokładnie wymieszać składniki. Serum stosuje się codziennie na te miejsca na twarzy, które potrzebują regeneracji. Innym ziołem, który spotykałam na zboczach, tym razem Beskidu Sądeckiego, jest śliczna wierzbówka kiprzyca, Epilobium angustifolium, nazywana laurem świętego Antoniego. Ta cenna, miododajna roślina zielna z rodziny wiesiołkowatych jest wszechstronna. Od dawna znana jako namiastka herbaty, a jej młode pędy i liście spożywano na surowo lub w postaci dania a la szpinak. W Rosji herbatę z wierzbówki, tak zwany Iwan Czaj, sporządza się z fermentowanych liści rośliny. Jej piękne, różowo-purpurowe kwiaty widać z daleka na górskich polanach i szlakach.
Spójrzmy jednak głębiej. Jak bardzo cenna jest ta roślina. Zawiera witaminy C, A, garbniki, pektyny, sole mineralne. Ziele wierzbówki kiprzycy używa się w leczeniu układu moczowego, przerostu prostaty oraz w stanach zapalnych żołądka i jelit. Aby odbudować w nich florę bakteryjną, L.Sundgren w swym zielniku radzi, by pić napar z tej rośliny. Służy ona też do przemywania trudno gojących się ran oraz płukania w bólach gardła. Wiele badań sugeruje, że ekstrakty z tej rośliny działają przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, antyoksydacyjnie i nawilżająco, dzięki czemu stanowi wartościowy składnik w kosmetykach, szczególnie przeznaczonych dla skóry wrażliwej, skłonnej do podrażnień. Skutecznie zwalcza trądzik, a także likwiduje między innymi stany zapalne mieszków włosowych. Dzisiaj zapraszam Was do wykonania prostego kosmetyku, toniku nawilżającego z wierzbówką kiprzycą. Tonik na bazie ekstraktu z wierzbówki pomoże nawilżyć skórę i działa przeciwzapalnie. Jedną łyżkę suszonej wierzbówki zalewam szklanką wrzącej wody, najlepiej niegazowanej wody mineralnej, przykrywam i czekam 20 minut. Po czym cedzę i do płynu dodaję jedną łyżeczkę gliceryny roślinnej, która dodatkowo nawilży cerę. Całość toniku mieszam i wlewam do buteleczki z atomizerem. Stosuję codziennie wieczorem. Idę powoli beskidzkim szlakiem, rozglądając się za górskimi ziołami. Temat jest tak szeroki, że na pewno powstanie seria filmików o zielnych kosmetykach zainspirowanych roślinami z gór, takimi jak różeniec górski, nawłoć alpejska, szczaw alpejski, dziewięćsił czy rdest wężownik, że wymienię tylko kilka. Na zakończenie dzisiejszego spotkania chciałam przedstawić zagranicznego gościa, który w stanie dzikim nie występuje w naszych górach, jednak jest znany z ogrodowej wersji. U mnie dobrze się ma obok chatki. Myślę o cząbrze górskim, Satureja montana. Wywodzi się z rejonu Morza Śródziemnego, rośnie na skalistych zboczach gór. W naturze można spotkać go także w górach Kaukazu oraz południowo-zachodniej Azji. Znacie na pewno mocny zapach tego zioła. Jest bardzo intensywny ze względu na dużą ilość olejków eterycznych. Poza tym substancjami czynnymi cząbru są garbniki, flawonoidy, śluze, żywice, sole mineralne.
Między innymi w większych ilościach występuje cynk oraz karotenoidy, a także witamina C i A. Napary i ekstrakty z ziela hamują rozwój bakterii i wirusów, niszczą patogenne grzyby. Zioło działa żółciopędnie, chroni wątrobę i przewód pokarmowy. Napar ze świeżych lub suszonych liści pomaga przy kurczach żołądka, kolkach, likwiduje wzdęcia i niestrawność. Co ciekawe, cząber górski również jest wykorzystywany w kosmetyce w formie olejku eterycznego, naparów czy ekstraktów w kremach, tonikach, maseczkach i preparatach do pielęgnacji cery trądzikowej. Roślinę możemy nawet wykorzystać w formie peelingu oraz jako składnik kąpieli łagodzącej stany zapalne skóry. Natomiast olejek stosuje się do przemywania ran po ukąszeniach owadów czy w formie okładów na stłuczenia. Jednak należy pamiętać, że olejek zawarty w cząbrze górskim jest bardzo intensywny. Przed użyciem warto przeprowadzić test alergiczny na małej powierzchni skóry. A jeśli nie jesteście uczuleni, proponuję maseczkę oczyszczającą z cząbrem górskim do skóry problematycznej. Wystarczy w szklanej miseczce zmieszać jedną łyżkę zielonej glinki, świetnie oczyszcza skórę, z dwiema łyżkami mocnego naparu z cząbru. Dwie łyżki suszu zalewamy połową szklanki wrzątku, parzymy 15 minut. Następnie trzeba dodać łyżeczkę miodu, który odżywia i nawilża skórę, oraz 2-3 krople olejku eterycznego z cząbru. I już można nałożyć maseczkę na oczyszczoną skórę twarzy. Po 10-15 minutach zmyć i zastosować ulubiony krem. Jednak cząber od setek lat znany jest głównie z kulinarnych walorów. Już starożytni Rzymianie używali go na przykład zamiast soli w kuchni. Dziś przygotowałam dla Was przepis na mieszankę ziół stosowaną właśnie jako zamiennik soli w diecie bezsolnej. W równych ilościach mieszamy suszone, sproszkowane rośliny. Cząber, bazylię, majeranek, liście selera, lubczyku oraz estragon. Można dodać też suszoną cebulę. Stosujemy mieszankę do potraw zamiast soli. Dlaczego akurat te rośliny, zapytacie? Mają dużo substancji mineralnych, makro- i mikroelementów, dzięki czemu przyprawa ma lekko słony smak. To nie koniec obecności cząbru górskiego w kulinariach. Używamy go do zup, mięs, fasoli i serów, a także do kanapek. Cząber świetnie nadaje się do przyprawiania marynaty przeznaczonej do mięs i wędlin. Na pewno też znacie i stosujecie słynne zioła prowansalskie. W ich składzie również występuje cząber. My w chatce robimy tą przyprawę ze swoich roślin. Jest bardziej aromatyczna. A przepis jest prosty. Mieszamy w równej ilości suszone rośliny.
Cząber, lawendę, majeranek, tymianek oraz rozmaryn i oregano. I stosujemy do przyprawiania sałatek, ryb i dań pieczonych, np. ziemniaków i zapiekanek. Jak widzimy, góry to wszechstronny dar. Oprócz pięknych turystycznych doznań oferują nam wiele więcej. Oryginalne, cenne rośliny, co żywią, leczą i upiększają. Niech wiedza o górskich ziołach wzbogaca wasz kontakt z górami. A góry nade mną jak niebo, a niebo nade mną jak góry. Wojciech Belon, Sielanka o domu. Miło mi będzie, jak napiszecie, czy chcecie kontynuacji górskiej serii. Do usłyszenia.